5, 4, 3, 2, 1. Wystartowali! Dawaj, dawaj, dawaj! Bieg mikołajkowy! Jeszcze ostatnie 10 metrów. Jest pierwszy zawodnik na mecie, Oliwia Karolowska. I witamy serdecznie starostę powiatu piasecznickiego, pana Wojciecha Chodakowskiego. Serdecznie witamy, panie Wojciechu, witamy serdecznie. 3, 2, 1. I wystartowali! Bieg mikołajkowy! Bieg mikołajkowy na piękną Osławską i kończy za 3 km.
Jezus Maria, nie włączyłem rondo.
Nordic Walking, jeszcze dwa okrążenia, a biegacze do pokonania 4 kółeczka, czyli 4 pętle, czyli 4 km. Krzysztofa Siewiczna kończy drugą pętlę. Kolejni zawodnicy. Momencik będzie dekoracja i za chwileczkę wrócimy z powrotem na ten posiłek, który tam jemy. Piotr Wąwoza, Jest i Arkadiusz Krzyżewski, starosta powiatu piaseczyńskiego.
Mikołajkowym. Za odwagę gratuluję wszystkim, którzy ukończyli bieg także. Najlepszym zaraz wręczymy dodatkowe puchary, także gratuluję Wam tego, że chcieliście w taki troszkę zimny dzień mimo wszystko wystartować.
Chwila reporterów. Zdjęcie do gazety.